Witajcie, dzisiaj nowa fryzura oparta na dwóch typach warkoczy. Na początek wydzielamy trzy pasma włosów nad czołem i zaczynamy pleść warkocz holenderski. To znaczy, że wszystkie pasma zawijamy pod spód. Skupiamy się, aby pobierać włosy na czubku głowy, to znaczy, żeby wyszedł z tego jakby taki pleciony irokez. Wcześniej można wydzielić y, włosy i stworzyć takie dwa przedziałki, aby to wyglądało ładniej, ale to nie jest potrzebne, ponieważ później zakryjemy to innymi włosami, więc tutaj już jest raczej dowolność. Ja tego nie zrobiłam, więc nie jest to konieczne. Pleciemy ten warkocz aż do samego końca. Związujemy gumką do włosów. Teraz staramy się go poszerzyć, tak aby wyglądał bardziej efektownie. I przy okazji wydaje się, że włosy są dużo gęstsze. Teraz cało, całość włosów, łącznie z warkoczem, związujemy w niski kucyk. Chowamy gumkę za pomocą jednego pasma włosów.
I przypinamy dwiema wsuwkami. Oczywiście możemy zostawić tą fryzurę, ale przejdziemy teraz do wersji z dwoma typami warkoczy. Więc gdy mamy rozwiązany kucyk, teraz stworzymy kłos. Dzielimy włosy na dwie części i z każdej z nich pobieramy odrobin, odrobinę włosów i dołączamy do tej drugiej. Filmik z kłosem był już wcześniej na naszym kanale, więc zapraszamy do obejrzenia, aby dowiedzieć się, jak dokładniej go wykonać. Związujemy kłos. I gotowe. Zapraszamy do sprawdzenia innych naszych filmów z fryzurami na naszym kanale, do polajkowania i do subskrypcji kanału. Dziękujemy. Linki do Instagrama, bloga oraz fanpage'a na Facebooku znajdziecie w opisie. Do zobaczenia.